No i kurwa, stać się sławnym, albo przynajmniej rozpoznawalnym. Jestem najarany.
Siema. Pierwsza noc w namiocie za mną. No wyobraźnia miotała mi figle. Platała mi figle, ale patrzcie ten widok. O, jest solidnie. Ludzie już normalnie kąpią się. O. Widzimy się na kajaku. Grubo. Hmm. Niewygodnie mi było. Nie mam poduszki żadnej. No. Myślałem w nocy, że ktoś... Tu strasznie dużo motorów tutaj jeździ. Cały czas myślałem, że ktoś przeskakuje przez ogrodzenie. Jakiś wariat tu przyszedł sobie śpiewać jeszcze najebany. Chyba z rodziny ktoś. No ale tam zasnąłem, nie?
Están curiosas las patitas de
Es uno como el mío, pero en gigante.
What is the other side?
¿Qué hay del otro lado?
Um, tres balnearios, pero no, no hay viviendas, solo balnearios.
Just places where you can camp.
Ah, bueno, sí rentan
Oh.
Like here.
en sí rentan en cabañas.
Oh.
And in that side there is a place where you can rent a, a place to stay in the night.
Nice, nice place.
Yeah.
Yeah.
It, have you been in Bacalar?
You living? Huh?
Have you been in Bacalar?
Ever.
Okay, but it's different here, right?
I, yes, ever.
The colors is deeper here.
I, I okay.
Some people call here that this is a cenote.
See, uh, looks like, looks like.
Some people say.
Poznałem Ricardo. Wszyscy mi dają więcej lat niż mam, a to jest smutne, bo na czterdziestkę wyglądać jak pięćdziesięciolatek to jest słabo. Ale woda zajebista tu jest. Przezroczysta, nie wiem czy ją widzicie. Jest naprawdę kocur. To jest Ricardo. <laughs> <laughs> Tam jest mój namiocik. Tam jest płot, przez który myślałem, że oni przeskakują. Ale to woda uderzała w sumie tylko o te kamienne coś tak mocno. Do godziny dziewiątej na kajaczek muszę sobie jeszcze poczekać. No i pewnie będę zawijał manele później. Nie wiem, w którą stronę. To nabiera wody, kurwa. Kumacie to, że to ma dziury w sobie? Pierwszy raz widzę taki kajak. Jadę pod prąd, płynę znaczy. Na duże, na duże wody wypływam, nie? To jest to przecież. Woo! Płyniemy. He. Beka jaka woda, patrzcie. No Jezus, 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 nie zagadawujcie mnie. Na środku jeziora jest kraken, nie wypływamy do niego. Nie byli skorzy do pomocy, ogólnie znie, znieść tego kajaka. Ogólnie jacyś dziwni. Zostawiłem u nich plecak. Bo mam tak duży plecak, że większość szafek w Meksyku nie mieści. Pozdro dla tych, którzy mają jeszcze większy. Ja mam tylko pięćdziesiąt, pięćdziesięciolitrowy keczui. Ale w dupie to. He? Czemu taki wiatr? Spokojny chciałem miał być. Gąsior kajaker po Motławie zapieprzałem, a tutaj mam nie. Śmieszna sytuacja, bo jak pływałem kajakiem z Wiśnią po Motławie, to prawie na statek pyknął. Halo? Jestem na środku jeziora, skurwysyny! <laughs> Wy też jesteście piękni. Nagrywam was i chuj. sto pesos za taco i picie fresco. Mm, spoko. Jestem w Hulszy.
Bienvenido bar. Bar.
Smaczne. Smaczne taco. Ogólnie jest pięć taco, tylko jedno zjadłem. I to na pewno nie jest kurczak, ale mi smakuje. Nie wiem, jaki mam teraz cel podróżniczy.
Ciekawe, czy teraz łapię stopa. Jest przede mną nawet naprawdę kawał kupy drogi. A w tamtą stronę podobno nie. O, co ja? Patrzcie! Yo, man! Siema! Ale wychudzone trochę. Krzul, holsza. Tutaj od pani kupiłem sobie koko. <laughs> Wody. Jeee, pani wysłała buziaka. Wow, ja też odsyłam buziaka. Kupiłem od pani sobie wodę z kokosem, ponieważ takie upały. Powiedziała, że jest spoko i w sumie też słyszałem, czytałem coś, że, że woda w ogóle z kokosa jest zajebista na nerki, e, że oczyszcza fajnie. No i chud, musiałem sobie coś kupić słodkiego na podróż. E, jest taka droga to przede mną. E, zmierzam w kierunku Campeche, ale chciałbym zahaczyć o Calakmul. E, to jest taka... Tam jest taka druga, druga na świecie najwyższa piramida, na którą można ogólnie teraz wejść w czasach koronawirusa, co jest mega plusem, bo większość piramid nie. No tak, w podróży gada sam z wiatrem i z kamerą. Chyba bez kitu woda z kokosem była. <laughs> Kokos. Woda. Banti! Łapię już tak stopa któryś, kurca! Come on! Jestem przyjaznym człowiekiem. Show, so, to the phone, Babylon can cut the code. No, nic nie wiem. Patrzcie, patrzcie! Piramidy Kohunliś, Kinicina i Jabalnahe. Traktuję dzisiaj siebie jako e, monocykl, kurwa. Lecimy w stronę Campeche. Tyle kilometrów. Słyszałem, że to są dobre lasy do zakopywania ludzi i wyrzucania trupów. Hehe. Hehe.
Staram się. Nie ma opcji, że coś mi pomoże teraz. Łapię stopa albo umieram. Nie! Nie! Fuck. Patrzcie. Chciałem tam wejść, ale zaparkowane auto, gdyby nie było auta. Koch. To jest naprawdę ciężko, hardcore, ale daję radę, nie? Bo to jest walka z charakterem, a o to w tej podróży chodzi, żeby być silnym. Szybko. No jazda. Patrzcie, jakie to wielkie jest. Wow! Patrzcie, co to jest. Instituto Tecnológico de la Zona Maya. Tacos, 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 tacos! Jesteśmy w Nicolas Bravo. Wsiadłem w jakiegoś kolektywu w Caobas, ale to jest taka wioska. Wow. Ja nie wiem, gdzie jestem. Boiska do piły nawet mają. Jestem w centrum. O. Amigo, how can I... Uh, donde? Uh, where? Opuszczam Caobas jakoś tak, bo... Naprawdę to była wiocha. A tam są krowy, czy tam byki. Pasą się. Znam się na liczbach. Wmówiono mi, że setenta. No to siedemdziesiąt pesos. A on mu daje dwieście, on mi daje sto dwadzieścia. Setenta, amigo. Amigo. No setenta, ochenta. A osiemdziesiąt wziął. Dużo ich. Siema. Gąsior jestem, jestem od was, jakby to też z rodziny sakowatych? Tak? Szczerze to nie wiem, czy tam stoi jakaś straż kontrolna. Bądź cokolwiek. Bo ja mam ze sobą jeszcze taki bak weedu. Ja jestem obsrany, nie chcę tracić weedu. Wiecie, o co chodzi? Ale z tego, co tam widzę, to jest jakiś chłop z gnatem. O kurwa ty. Wąż. Naprawdę daleko już doszedłem. Sorry, ale żaden autostop się nie łapie. Nie wiem, mam czarną łapę, jestem podzierany. Ale no zobaczycie. Jeszcze dam radę. Jeszcze kurwa dam radę. Zobacz.
Oby chociaż jednego. O, kamerami. Fajnie. Hola. Jest kurwa brak zasięgu już od godziny. Jak zginę, to się nie dowiecie. No i kurwa stać się sławnym, albo przynajmniej rozpoznawalnym. To jest bez kitu przygoda. Fajnie. Wiecie co, naprawdę jest nie wiedzieć, czego się można spodziewać. Niezapomniane uczucie, nie? Wow, wow, wow. Jestem najarany. Boże, tak opierdolę. No i chuj. Dochodzę do czegoś takiego. Czy ja dopiero jeden kilometr przeszedłem? Hola. Hola. Dobrze, mam czapkę. Niezłe wariactwo się na tej pustynnej kurczy meksykańskiej Saharze. Patrzcie, jaka droga mnie czeka. Tam jest cień. Absolutnie nie wiem, gdzie jestem. Jest tu drzewko z cieniem, gdzie sobie uklapnę, odpocznę. Napiję się wody z kokosem. Kamerzysta, patrz co znalazłem. Nie wiem co to, ale coś to wygląda na coś. Beka, bo tu była gleba popalona, jak widać. Nie wiem, albo to są paprocie, albo jakieś kurwa niedorozwinięte jaranie. Wiecie, wiecie co? Nie fajnie być pomiędzy nitą, nie? Między dupą a cipą. <laughs> Wiecie o co chodzi, pomiędzy... W dupie wiecie o co chodzi. Albo to jebać. Ha. Może mnie złapie. Błagam. Jestem pomiędzy tak, nie no je. Szkoda. Dobrze, że lubię się odwracać, nie? Mój namiot! Mój namiot!
Nadal lecę z buta. Minęło dwadzieścia pięć minut na zegarku, zanim ostatnie auto przejeżdżało w tamtą stronę, gdzie idę. Lipa. A daje słońce jak nic, opalam giry. Witamy w Campeche. Co ja się wpakowałem? Serio wam mówię. Nic się jeszcze dla mnie nie zatrzymało. Przeszedłem połowę. Jeszcze połowę mi zostało. Jestem w cieniu. Jestem między Quintana a Campeche. Hola, ¿dónde? ¿Dónde? Gracias. Gracias. Złapałem. Złapałem, jak coś młodzi ludzie mnie podwożą. Jeszcze tam, gdzie ja chcę jechać. Amigo, gracias por ayudar. Witam w mieście. A. <laughs> Gracias. Ale oni są super. Mam odciski prawdopodobnie na stopach, chcę już odpocząć w hotelu. Mam nadzieję, że mam tu sygnał i od razu wbijam na grube, nie? Po kolkę zimną. Kol? Si. Zimna? O, por favor. Gracias. Jestem sobie w pizza, tacos, tortas, hamburgueras, la pizzetta.
Zjem tutaj coś prawdopodobnie dobrego. Uh, yes, yes. Uh, para mí uno uh, classic burger.
Okay, and would you like something to drink?
I, I have a cola, so okay.
Ah, ah, okay. So one classic burger for now.
Um, huh?
One classic burger for now.
So fucking good speaking. To, co przeżyłem. Naprawdę nie jestem w stanie powiedzieć wam, jak dobrze się czuję w tym momencie. Ja może mogę odsapnąć, że mogę sobie usiąść. To, ile kilometrów przebyłem i że do jednego stopa złapałem, takie mam odciski na stopach. Może jestem głodny, jestem... Prawie zginąłem i wam bez kitu teraz mówię. Gdyby mnie nikt nie wziął, naprawdę nie dotarłbym tutaj. Bym miał przesrane.
En mi trabajo solo me gastaba al día trescientos, cuatrocientos pesos al día. Pendejamente. En que el desayuno, en que la comida, en que la botana, en que oye, invita al chesco, ahí está ahora.
Dobra. Gdzieś tu jest mój hostel. Ma basen, podobno czysty. Muszę się gdzieś to spytać. Hola.
Hola, buenas tardes.
Eh, ¿cuánto, eh, cuánto es para dos noches?
Dos noches.
Sí.
¿En qué habitación? ¿Hostal o, o cuarto?
Hostel, hostel.
Hostal, doscientos por persona.
Doscientos.
Sí, doscientos por persona.
Una noche?
Una noche.
Ok.
Ok.
So, do, dos noches para mí.
Ah, dos noches.
Do.
Permítame, ahorita les...
Oh.
Eh, dos noches.
Sí.
Ok. Este, ahorita vengo con las cosas.
Ok. No problema. Mi, mi esperar.
Y sería... Es, ah, ok, sería en la parte...
No problema.
A, bueno, ahorita, ahorita veo.
Ok. Fajnie będzie to obejść. Pójdę na lagunę zobaczyć krokodyle. O, pan czyści basen. Ładnie. Mały se popyla. Ale tam melanż kręcą, kurczę. Ładny widoczek.